Witajcie w nowym Q&A świeżaki. Zapraszamy do tańca.
Raz, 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 raz. Raz.
Okay.
Siemanko!
Jesteśmy z powrotem!
<laughs> Jesteśmy tutaj.
Dream Team Team.
Dream Team Team powraca.
Powitajcie Michała Licheneja Eneja.
And Nemeneja CNA Parkeja. Loading.
Kamerzysta mówił tak. Popraw make-up i zrób to. A, E, E, O, U.
A, E, I, O, U.
Klasycznie zaczynamy od czwartego pytania.
Czemu nie mogę się nauczyć sala się na trampolinie? Czemu nie mogę się nauczyć salta na trampolinie? Nie widziałem nagrywki, podeślij nam może, to spróbujemy ci tutaj troszeczkę dopomóc. Michał, mam rację?
Tak. Falek.pl. Dlaczego rozgrzewka jest tak strasznie ważna? Rozgrzewka jest bardzo ważna, ponieważ przygotowuje nasze ciało do dalszych elementów. Tak? Jeżeli ktoś przychodzi sobie do parku pohasać tylko góra-dół, no to nie będzie musiał się stosunkowo długo rozgrzewać do tego, aczkolwiek warto by było troszkę skoordynować ciało, żeby nie stracić równowagi, ale jeżeli chcemy porobić trudniejsze elementy, no to ciało musi być gotowe, żeby w razie upadku wiedzieć, co się dzieje. Kolejne pytanie, czy pokażecie kiedyś, jak zrobić śrubę? Backflip 360 chyba. Jest już Hautens do śruby, także tak, ja pokazuję na Hautensie dość wyraźnie, jak się robi salto ze śrubą, dodatkowo dwoma techniksami, przez salto w tył i przez araba.
Są Snapchaty.
Że warto obczaić. Araba taki trik, zobaczmy.
Milek 2004. Czy można zrobić front flipa na ścianie, tak jak wall flip, tylko z saltem przód? Tutaj będzie wstawka. Jak tylko podniesiemy głowę i ty wstawisz mojego wall fronta, ok?
Tu jest tak.
Pyk. Tak, można. Uwaga, uwaga, co się robi łyżką jesienią? Jesienią. Hech, chłe, chłe. Taki żarcik od Binia KKPN. FC Barcelona czy Real Madryt? Double back z fullem z wyjściem.
Gdzie ty masz to pytanie?
No tu jest.
Ale nie czytamy nawet tego pytania. Ma być 8 pytań, a my będziemy odpowiadać na pytanie, czy Barcelona, czy Madryt.
A. Ale będą wycinki.
Nic takiego nie będzie zapytane. Ja szukam pytania. Łukasz, obieraj!
Ile czasu musieliście spędzić nad wszystkimi trikami?
Nie mam wszystkich trików jeszcze, ale nad wszystkimi, które mam, no tyle, ile skaczę. <laughs> 7 lat. Ja pamiętam, że przelewałem wallflipa od taty kiedyś, za małego.
Tak za rączki.
Tak, z asekuracją, jeszcze ta asekuracja.
Tata, zróbmy za... No to już były pierwsze triczki, no nie ma lipy, no.
No pierwsze jak miałem 2 lata.
No to ile ty masz lat, ziom?
12.
A może Łukasz chce się dowiedzieć, ile mamy lat?
Już? <laughs> Jerzyk Jerzykowski, jakie trzeba mieć predyspozycje, żeby dostać pracę w Jump Parku?
Trzeba być rześkim na pewno.
Trzeba być rześkim, trzeba być szybkim, trzeba być też po obejrzeniu filmiku, jak zostać trenerem w parku Jump City.
Dokładnie i bez wątpienia trzeba potrafić konstruować pytania w języku polskim.
Także brawo Jerzyk. Krzychu TV zadał pytanie, gdzie można dawać pytania? To jest dobre pytanie. Możecie dawać pytania na dole.
Dajemy pytanie zawsze pod filmikiem, który właśnie oglądamy, tak? Jeżeli...
Zawsze i wszędzie.
Dokładnie. Ja będę pozytywny.
Czarek Trygalski, dlaczego na tej białej trampolinie, który jest taki czerwony znak, lepiej nas wybija? Bardzo proste.
O mój drogi, biała petardka to jest trampolina sportowa. Jest ona zbudowana z zupełnie innego materiału niż trampoliny czarne klasyczne. Plus sprężyny mają dużo większą sprężystość, są nieco dłuższe.
Dłuższe. Antek Gabis, uwaga, pytanie do Michała, który jeszcze jest, nie spodziewa się tego, co teraz się tutaj wydarzy.
Biorę to na chłodno.
Uwaga, pamiętamy Michała z 89, pamiętamy Michała z 92, wtedy był równie rześki jak teraz. Uwaga, Antek Gabis zadał pytanie, gdzie mogę kupić bananowe spodnie mocy startu?
W internecie. Anka Nowakowska zadała pytanie. Dlaczego w filmiku, który robiła jedna osoba z waszego kanału, nie wiem jak się nazywa, miało być pewnie, było, że wasze trampoliny nie odbijają, a podskakiwał bardzo wysoko? To była ironia.
To był żart.
To był dowcip.
To było how to żart.
To był filmik zrobiony z przekąsem, gdzie pokazywałem 10 rzeczy, dla których nie warto przychodzić do naszego parku. Czemu tak trudno jest przełamać strach przed na przykład fiflakiem na ziemi?
Chodzi o elementy robione w tył. Czemu tak ciężko jest się przełamać? Chyba to jest dość proste. Nikt za dzieciaka, za młodziaka nie przyzwyczaił nas do odchylania się do tyłu, bardzo szybkiego. Mało obracaliśmy się do tyłu, więc nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. A wydaje mi się, że strach przechodzi wraz z doświadczeniem, czyli jak kilka razy to zrobimy, uwierzymy, zobaczymy, że to działa, to później jest dobrze.
Dodatkowo jak ktoś ma problemy z błędnikiem, jak ktoś ma słabą orientację w przestrzeni, to będzie mu dużo trudniej, ponieważ nie będzie czuł swojego ciała w powietrzu po wyskoku w tył, a dodatkowo nie widzimy, w którą stronę lecimy, tak? Bo ciężko jest, mało osób jest w stanie tak mocno wygiąć swój kręgosłup, żeby szybko zobaczyć ziemię, także początkowo wybijamy się, powiedzmy, w ciemno, tak?
A poza tym pamiętam przy swoich pierwszych saltach w tył, że było tak, po wyskoku nie widziałem w zasadzie nic, dopiero za chwilę widziałem ziemię. To też jest coś, co nas myli, a początkowo kiedy robimy fiflaki, wszystko dzieje się za szybko, ziemi nie widać, widzimy ją w ostatnim momencie, no i to też jest ten element, który dodaje strachu.
Jeezy, Dizzy, czy kiedyś przyszedł ktoś do was, kto umiał robić o wiele więcej niż wy?
Był jeden iluzjonista,
Ale gość był dobry.
który potrafił rozmnażać karty i tego typu rzeczy. Kto jeszcze był?
Denny przyszedł też i tańczy lepiej zdecydowanie niż ja.
Dokładnie.
A to przez to mam talent pewnie.
I jest też Natalcia, która parzy dużo lepszą kawkę od nas. Jaki macie patent na pokonywanie strachu przed nowym trikiem?
Ojej. Nie, wiecie co, Nie, nie boję się.
Nie, nie boję się.
Nie, nie boję się. A tak poważnie. Są dwie opcje. Pierwsza to po prostu wygrywa chęć zrobienia nowego triku i nowego ruchu, spróbowania czegoś nowego. Czegoś, co wiem, że byłbym w stanie wykonać, po prostu go robię na tak zwany przypał, jak to kiedyś Michał powiedział. Czyli nie wiem, chcę zrobić śrubę w drugim salcie, to wyskakuję do gąbek i ją próbuję. Wiem, że tam się mi nic nie stanie. A drugi, ten sposób, ten mądrzejszy na przełamywanie strachu, jeśli chcę się nauczyć nowego triku, to zawsze rozbijam go sobie na jakieś elementy poprzednie, których nauczenie się pomoże mi nauczenie się już finalnego triku. Nie wiem, chciałbym zrobić na przykład Tigera 360 do salta w przód, czyli muszę się nauczyć i Tigera 360 i salta w przód. Jeśli nie umiem Tigera 360, to muszę się nauczyć Tigera i robię sobie te wszystkie elementy po kolei, zaczynając od najprostszych, aż dochodząc do finalnego triku.
To było bardzo sensowne pytanie i myślę, że wielu osobom może pomóc. Także nagradzamy właśnie to pytanie.
Na minutę.
Słuchajcie, musimy kończyć już ten odcinek, ponieważ Marcin nie ma już miejsca na karcie, a my chcemy jeszcze przyprogresić Korasa.
Także lecimy na trening, piszcie pytania pod tym filmikiem, tylko na te pytania będziemy odpowiadać. Subskrybujcie, lajkujcie, obserwujcie nas przede wszystkim na Snapchacie, dużo się dzieje. Pozdrawiam Was Q&A, NMN.
<laughs> Dzięki.
Słuchajcie, już niedługo pojawia się filmik mikołajowy.
Będzie super.
Mam świetny strój, zapraszam.
A, to dobre będzie. Czekajcie na to.
Dobry będzie.